Prosimy pan Władysław Mańkut, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Tak nie będę zaczynał od polemiki z panem Januszem, co Sojusz zrobił, czego nie zrobił, bo w 2001 roku akurat wtedy byłem senatorem piątej kadencji i później w szóstej kadencji jako jedyny Sojusz Lewicy Demokratycznej senator. Ale mało kto wie, ja to chciałem powiedzieć, ponieważ była tutaj mowa o politykach, że żyją z podatników. Otóż byłem jeden z nielicznych senatorów, którzy nie żyli na koszt podatnika, ponieważ nie byłem etatowym, nie brałem pieniędzy z budżetu nie sejmowego czy senatorskiego państwa. Wiem, że wtedy narodziłem się i moim kolegom nie tylko, kiedy proponowano, żeby rozważyć taką możliwość, żeby można było służyć Polsce niekoniecznie za pieniądze podatnika. Nie jest takie proste, nie jest łatwe, bo ja rozumiem, że nie każdego na to stać. Ale być może <clears throat> warto popatrzeć, co faktycznie ktoś zrobił dla środowiska, dla województwa, dla rodziny, czy potrafi wówczas zrobić również coś dla państwa, dla Rzeczypospolitej, bo to jest ważne. Czy mamy mieć wśród parlamentarzystów tych, którzy, jak niejednokrotnie powiadam, kiedy przechodzisz z hotelu sejmowego przejściem dolnym, to nie zdążę zauważyć, że pory roku się zmieniły, bo one się zmieniają. A dla niektórych nic się nie zmieniło. I być może te wybory, które będą jesienią tego roku, będą wyborami, w których będzie towarzyszyła nam, państwu, naszym obywatelom, wyborcom refleksja nad tym, na kogo. Jaką formację polityczną wybrać, która by była bliższa naszym oczekiwaniom, żeby tak nisko nie był notowany parlament Rzeczypospolitej jak dzisiaj. Notowany w sensie odbioru negatywnego. Bo właśnie, spory właściwie nie wiadomo o co. A spór jest jeden. Jak umacniać polską gospodarkę? W jaki sposób umacniać polską gospodarkę, żeby zabezpieczyć większą ilość miejsc pracy? A żeby nie obiecywać, że to będzie 3 razy po 15% opodatkowania, ale niech to nawet pozostanie. Ten właśnie, i tu chciałem powiedzieć, co zrobiliśmy jako Sojusz Lewicy Demokratycznej. 19% podatek liniowy, który spowodował, że wiele firm mogło się umocnić na polskim rynku i nie tylko na polskim rynku. To również firmy z naszego województwa i z Elbląga.
które się rozwinęły. I myślę, że warto tę refleksję posiadać. I rzecz niezmiernie ważna, na koniec już zupełnie, przepraszam, to nasze stosunki zewnętrzne, zagraniczne. To przecież w tym roku prezydencja polska, o której niewiele wiemy i niewiele rządzących chcą powiedzieć, jak ją chcieliby widzieć, żeby była znacząca. I kolejna sprawa to nasza, tu, i fromborska, i wojewódzka.
Panie Władysławie, dziękuję serdecznie. Jeszcze będzie mikrofon do pana Władysława.
To kanał przez Mierzeję, gdzie wielu polityków obiecuje, kiedy przybliżają się wybory, a kiedy trzeba podjąć decyzję, to się mówi, a nie wiadomo, jak zareagują na to inni. To nas powinno powiedzieć, jak my zareagujemy.
Dziękuję serdecznie. To był pan Władysław Mańkut.